Siema! Zaczynajmy kolejny odcinek Assassin's Creed Black Flag. Czarna flaga, czarna bandera już powiewa na naszej kawce gdzieś tutaj. Piękna, czarna, zniszczona bandera oznaczająca to, że jesteśmy naprawdę groźnymi piratami. A my porozmawiamy sobie z oficerem. Kurde. Bo ten oficer jest gdzie indziej. Tam. Okej, więc skoczmy sobie po tych belkach. Why not? Siemanko, typie.
For a fee.
Co tam dla mnie masz? Przekup. O. Dobra, czyli zniwelowałem to. Kup działa burtowe. Dobra, czyli wracamy znowu do tego typa, z którym przed chwilą rozmawialiśmy. Dzięki temu, że mamy ten metal, możemy sobie kupić teraz działa.
¿Necesita ayuda, caballero?
Dobra, no to dawaj mi te działa.
Quizás en otro momento le venga mejor.
Ty. Typ się zlagował. Okej. Okej. Coś się popsuło i nie chciałem pokazać menu. Dobra, nieistotne. Więc może za to zostawicie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. A nas już na nic więcej tak naprawdę. Chwila, stać mnie na jeszcze jedno mocniejsze, wymagane. Ukończ więcej misji głównego wątku fabularnego. Dobra, wygląd kawki. Coś możemy kupić? Jakie galiony, nie galiony, jakieś dziwne rzeczy. Wszystko potrzebuję dalej. Wybuchające beczki, no dobra, uzupełnij. Okej, dziękuję bardzo. Tak jest, nasza kawka rośnie w siłę, nie ma co. Muskuły się prężą, żagle rozwiewa wiatr. A my płyniemy na kolejną akcję. Chyba.
You're a wonder, Kenway.
Uuu, imprezka.
You've a knack for this kind of work.
It ain't work if you love it. But I ain't doing this forever, lads. Only until I get enough coin to buy some land and influence back home.
Jesus, will you listen to your tripe? Still dreaming of back in England.
No, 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 ej, ej, ej. Język za zębami trzymaj.
Bet you want it here and now.
Ah, such lofty goals for you gents. And here I thought I was in the company of scoundrels.
Chyba ktoś tu się obraził.
Fine today.
Adewale?
What's the crew's mood?
All smiles and no teeth. And there's a few talking about meeting with Master Kidd to steal from a nearby plantation.
Plantation? That's ambitious.
O.
Profitable too, if we can manage it.
Aye. It's a good
No to płyniemy na plantację. Dobra, no niektórych rzeczy nam się nie udało zrobić, ale tutaj nie o to chodzi. Tu chodzi o czystą rozrywkę.
Dobra. A więc w drogę. Gdzie jest ta pyk? Patrzcie, mapę od razu za pierwszym razem odpaliłem, tylko zamiast przybliżyć, to zacząłem oddalać. Okej, możemy wypłynąć przez te wyspy i popłynąć prosto do celu.
Loose topsails, gallants and royals!
Także, bum, w tą stronę, no tak, jeszcze nie mogę prędkości podróży rozwinąć, muszę wypłynąć poza te cholerne wyspy. Tam widzę, że nam brakuje chyba jeszcze tylko jednego załoganta do tego, żeby uzupełnić naszą ekipę na maksa. Czy nam się to uda? Myślę, że raczej bez większego problemu. Będą znowu szanty, nie szanty, piękne fale i może nam No jeżeli chodzi, przyświecają w naszej podróży czy coś. Kwestii, jeżeli chodzi o to, jeżeli jak ta gra na ogół wygląda, no to jest to, że tutaj strasznie dużo się jednak pływa tym statkiem, a też niewiele się na tych morzach dzieje. W pewnym momencie i tak będziemy musieli zacząć naprawdę mocno brać się za to, żeby łupić i rabować wszystko dookoła, to znaczy wszystkie statki przepływające w naszej okolicy, ponieważ to będzie niezbędne do ukończenia niektórych wątków, tak mi się przynajmniej wydaje. Wiem, że w Rogue'u mnie to strasznie zablokowało i spędziłem chyba potem 4 godziny na tym, żeby ogarnąć sobie chwilę. Czy ja tam muszę wpłynąć w ten czerwony punkt? Chyba nie muszę wpływać w żaden czerwony punkt. Wystarczy, że go ominę. No i strasznie dużo się żegluje, to jest to. Ja wiem, że to jest smaczek tej gry i to jest naprawdę fajna rzecz, bo nie mówię, że to jest coś złego. Ale jednak z drugiej strony mogli ograniczyć trochę to nasze żeglowanie tutaj dookoła. Gdyż mimo wszystko to jest takie sztuczne przedłużanie gry. My tutaj będziemy strasznie, strasznie mega dużo pływać tym stateczkiem dookoła, w tą i z powrotem. Pewne szybkie punkty podróży, pewne punkty szybkiej podróży odblokujemy sobie w międzyczasie. Tutaj możemy coś zebrać. Metal 1. Bogactwo. Dobra, ja tam chyba jednak muszę wpłynąć w ten czerwony punkt, wam powiem. Dobra. No to płyniemy. Czerwony punkt. Mam nadzieję, że nikt nie zacznie do mnie walić z dupy. Ale właśnie to żeglowanie jest fajnym smaczkiem, jest naprawdę czymś poniekąd ekscytującym. No, ale to jest naprawdę mega sztuczne przedłużanie gry i to się jak zaczęło tutaj, tak syndykat odszedł od tej praktyki, ale każda kolejna już część niestety kontynuowała to.
Douse the gallants and royals!
Dobra. Niestety każda kolejna część potem już to praktykowała mega mocno. Jeszcze w sumie, czekajcie. Była flaga, potem w Rogue jest to samo, też się dość sporo jednak żegluje. A kolejną częścią było Unity. W Unity też było nawet tak spokojnie. O, Kido. Dobra, rozpocznijmy sobie, ale czekajcie, dokończę wam. Właśnie w Unity też już było tak bardziej luźno, coś ala jak w poprzednich częściach, czyli w pierwszych 6 częściach gry, czy tam 5 częściach gry. A w Syndykacie to samo, ale Origins i Odyssey również postawili na to bardzo długie przemierzanie tych wszystkich bezdroży, pustkowi i tym podobnych.
Why, look. The bastard son of the late... Still a mere boy, and yet 10 times the demon his father was.
Fancy seeing you here, Kenway. Still looking sleek and mean. Did you steal that costume from a dandy in Havana?
No, sir. I found this on a corpse. One that was walking about and talking shite to my face only moments before.
Huh.
Czy on im usmażył rybę?
So, what's this I hear about a planned raid on a plantation? Not keeping secrets from me, are you?
Not very well. Every day, schooners packed with sugar sail past, coming from plantations nearby. Most times they stop here, sell off a few crates. There's one visiting today that'd earn you a fine profit.
Oj tak.
So if you'd like to rob his plantation, I'll point him out.
No to dawaj. Gdzie jest mój cel? Mam nadzieję, że już mogę tam dopłynąć wpław, a nie statkiem.
Is it a Mr. Beckford that owns this plantation?
O! To jest chyba nawet tutaj.
He owns dozens round these islands, and he's bloody rich.
Just the sort I like to see robbed.
Dobra, gdzie my wejdziemy?
His agent's round here somewhere. Find and follow him, and he'll lead you straight to your prize.
No dobra. Dobra, tam jest ten typ. A więc musimy go teraz sobie tylko pośledzić. I to jest wszystko. Dobra, przejdźmy tutaj.
It gladdens me to hear your saying so.
Okej, gdzie jest moja plantacja?
Despite the waywardness of your enterprise,
Ja będę musiał wskoczyć na statek w międzyczasie.
you are men of discernment.
Ej, ej, ej. I bęk do krzaku. Czy ja może z nim popłynę, gdzie mam iść? Dobra, typ się zatrzymał. Co on teraz rozkminia? Jaki jest jego plan? Tam mamy kolejne krzaki. Siup. Siemanko, agencie.
Okej, rozumiem, czyli wbijamy na statek i tym statkiem będziemy musieli śledzić ten statek, więc po co ja w ogóle za tym gościem idę? Czy może nie do końca? A może to już są tutaj te zasoby tej plantacji? Czy mogę już go zabić? A nie, czekajcie, tam mam jakieś zlecenie, które mogę sobie wybrać. No dobra, gościu. To, że ty tak stoisz, to mi totalnie nie pomaga.
Manning, to me. We've done with this place. Aye, sir. What's our course? We'll return to the plantation and there take stock of our inventory. It was a good harvest this year.
Dobra, ale gdzie?
Loud, sir. This ain't anything like a friendly port. Nonsense, man.
Oj, ledwo co.
Delightful conversation with the chap just now. We came to quite an understanding. As you
I co, wbijam do nich na statek i płynę z nimi, czy że co?
Haul up and unfurl, boys.
Przejmij ster na kawce, stary, no zajebiście. Dobra, gdzie jest kawka? Kawka jest tam, mamy 40 sekund na to, żeby tam dotrzeć. Dawaj! Edward. Oj, tu mamy coś, po czym możemy się dość chyba sprawnie przemieszczać. Nie zbliżaj się do celu. Stary, ja jeszcze nawet nic nie zrobiłem. To oni tak zaparkowali. Znaczy ja tak zaparkowałem, ale... Oj, nie w tą stronę, tam jest. No. Tak jest. Patrzcie, jak się cieszą, ty. Moje żołdaki.
You have the look of a man crafting a bold idea. A look I've seen before.
Uuu.
Well, Annie, I've just overheard one of the Beckfords grandly about his plantation and all the cargo he's keeping there.
No raczej.
And it gave me the idea that I might take these goods off him and sell them off for a better price than he'd ever ask.
Ah, a man of vision. I like this idea.
Dobra, zobaczymy, czy nam się to w ogóle powiedzie. I czy nam się uda go śledzić. Strefy strzeżone. Okej, dobra.
Our foes patrol these waters closely, Captain.
Dobra, po prostu musimy teraz unikać całą resztę. Unikaj walki. Dobrze. Myślę, że to jest warunek do spełnienia. Chyba że ten statek ich się jakoś dziko obróci. Żeby nagle spojrzeć, ej, czy ktoś za nami nie płynie? Naprawdę nie mają tam żadnych obserwatorów? Czy nie są śledzeni w jakiś sposób? Do tego wszystkiego jeszcze dochodzi kwestia tej plantacji. Jak ja mam się tam dostać, skoro jest otoczona przez wodę? Chyba każdy statek zbliżający się do tej plantacji jest w jakiś sposób kontrolowany, no nie? A na razie to będziemy sobie płynąć. 3 dni później. Okej, oni tam wpłynęli gdzieś jakieś międzywysepki. Dobra, tu mamy jakąś wyspę. Jej się chyba już przyglądaliśmy, tak mi się wydaje. Ty, ale jak ja mam zmniejszyć tę odległość od celu, jak ja szybciej tym nie popłynę, a płynę bezpośrednio za tym gościem.
No. Prędkości też w żaden sposób nie zwiększę. Czy tamten gościu się obróci? Tym statkiem.
This man's working for Peter Beckford's people. Do you know them?
Oj, mi tu wibruje.
Aye.
Ja jebie.
Beckford and the Draxes.
Mielizna.
I never worked their plantations, but I knew their name.
Nie jestem w stanie zmniejszyć tego bardziej. No co mam, jak mam zmniejszyć odległość od mojego celu?
As a striker in the boiling house.
Boiling house? Was it water they boiled?
To jest totalnie nierealne, skoro nie mogę przyspieszyć.
It's a hard process making sugar. Dangerous, too.
Dobra, on gdzieś tam sobie pływa między tymi wyspami. Czemu on wali takie slalomy?
Boiling on a plantation day and night.
Well, with the cane sugar cut and harvested, it's run between two metal rollers to crush the juice from the plant.
Już?
After,
Okej.
it's time to boil away the water.
Ojojoj, ale zawiało.
This we did in thatches made of cotton. But let me tell you, brother,
Odzież, tu jeszcze jedna była jakaś skrzynka. O, tu jest jakiś typ, którego możemy uratować.
touch on the skin will stick
Ale on chyba nie dołączy do naszej załogi.
a terrible scar.
Jesus.
Ojojoj, ale wieje ty. Zdmuchuje mnie normalnie na te wyspy. Dobra, luźno. Śledź agenta, czemu ja tam mogę strzelić? Nie chcę tam strzelać. Dobra, jesteśmy tutaj.
Can't get too close.
Zacumuj kawkę.
The soldiers roving the plantation will catch us for sure.
Zróbmy to.
Drop here.
O kurde, dobra, to było takie, wiecie, hardkorowe cumowanie. Ten statek chyba za długo przy mnie nie wytrwa. Dobrze. Tam jest nasz cel. Chyba. Odszukaj agenta. Mam 40 sekund na to. Dobrze, dziękuję ci bardzo, gro. Że Edward robił takie rzeczy na serio, to to jest wow. Zniszcz dzwony. No dobra, jakoś się chyba zniszczymy. A na razie to ja muszę dotrzeć gdzieś. No ja jebie.
You! Halt! Oi! Stand still!
Okej, tam idzie do mnie jakiś typ. Ja tam mam jakoś dotrzeć. Ty, jak ja mam tam dotrzeć? Mam 10 sekund. Zdążę? Dobrze, jakoś się udało. Uff. Ledwo co, a tamten typ za mną jeszcze idzie. Ty.
What's happened here? Why such disarray?
Okej, musimy go wyeliminować.
That's all. It's Wilmington's.
Albo nie. Wybrał dobrą ścieżkę.
And you saw fit to get pickled on duty. No bother, sir. We're the
No wy tam sobie przejdźcie, na spokojnie, mnie tu nie ma.
You must double the watch.
Bang.
Double, sir? Whatever for? I believe I was followed here, young man. By Eyes on me, though the ship was uncommonly large for such rascals.
Tam jest jakiś snajper.
Certainly wasn't slavers, though, not a ship that size. In it, double the watch.
Szkoda, że tutaj się nie da kłócać.
And keep your damned eyes wide
Wiecie, automatycznie. Że jako automatycznie, jako manualnie. Już? Coś jeszcze? Chyba będę musiał go okraść, żeby jakieś klucze zdobyć.
You up there! Look alive, man! You've a job to do!
O, patrzcie ty.
Apologies, sir. I'll keep my eyes peeled.
I typ się obrócił. Okej, tu jest gościu od dzwona.
God's sake, what the hell is going on here today? How do you suppose you'll be able to ring that alarm if you're piss drunk and barely able to stand?
Ojeju, no kurde, wielka panika.
I am fit and able. If I see any strangeness about, you'll hear the bell ringing straight away, I promise.
<laughs> Ja bym już mu tak chyba do końca nie wierzył. Boże, biedna kobieta. No, a ci tutaj za bajerkę cisną. Też ich z druga? Dobra, typ jest głuchy.
I'd like to speak to the man in charge here. I require entrance to the warehouse.
No, który to?
Which of you has the key to the warehouse, huh?
Ten? Ty masz klucze?
The key, goddammit! Someone find me the key!
Dobra. Musimy znaleźć gościa z kluczami.
Is there nobody over here? Fetch me the warehouse key if you please.
Gościu.
Use your knees, lad. Not have you through your back.
To nie jest typ od kluczy. Ale możemy go na spokojnie wyeliminować. Dobra. Jeden już po. Jest tam gościu od kluczy. No chodź tu, przyjacielu. Tam jest typ, który będzie do nas strzelał.
Use your knees, lad.
To jest akurat niefajne.
Heavy or not?
Jak tam ten gościu się w ogóle porusza? Czy on ma jakiś schemat poruszania się? Gdzie jest Mister Klucz? Tu jest Mister Klucz. Czy on idzie prosto do mnie? No chodź, chodź. No nie wierzę, że ma obstawę. To tak na serio? Tamten też za nim idzie? Boże, tamten niech się obróci. O kurwa.
You!
Boots.
Czaisz to?
Apparently they dug up some old crates full of Cromwell.
Śpi.
Welcome treat, regardless of where they came from.
Ten, co tańczyć zaczął.
Okej. Zabierz klucz. Obrabuj magazyn. Uber easy. Bez większego problemu. Nikt nie uderzył w dzwon. I to bez ich niszczenia. No to była profesjonalna akcja. Zero zmiłuj. Bum, misja ukończona. To lubimy. Ładnie, pięknie, 80%, 90% nawet. O. Dobra, i o to chodziło. Chwila, chwila. A gdzie ja tam teraz mam niby iść? Chciałem się... Boże, znowu muszę gdzieś... Boże! Dobra, to chociaż przeszukajmy sobie tą skrzynię tak na poprawę humoru. Tak, kawka. Tam jest kawka. Aż dziwne, że nikt nie skontrolował tego portu. Tego serio nikt nie pilnuje. To tak można? Ech. Bęk. Dobrze. A więc jesteśmy na kawce. Czy ja mogę teraz użyć tutaj
Captain.
szybkiej podróży? Tak jest, kapitan wrócił.
Captain has the helm.
Dobrze, szybka podróż. Czy ja mogę użyć szybkiej podróży? Bo to chyba na Nassau musimy wrócić, nie? Niesynchronizowany. Dobra, misja główna. Porządna obrona. Okej. Gibara. Dobrze, ale mamy w sumie 20 minut odcinka. Dzisiaj troszeczkę będzie krócej, ale myślę, że było sensowniej niż ostatnio. Także bardzo wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. A jeżeli się podoba, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. A my widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia. Siema!